Stawał przed obiektywem aparatu w lekkim rozkroku z wyprostowanymi plecami i napiętymi mięśniami. Poważny wyraz twarzy nie zdradzał żadnych emocji. Jedynym, co zdawało się nie pasować do wizerunku wielokrotnie odznaczonego dowódcy sił zbrojnych, było to, co w tamtym momencie miał na sobie. Dobry wieczór, dobra noc i dobrze, że jesteście. Mam na imię Zuzanna i bez zwłoki zapraszam Was na drugą część historii Russella Williamsa. Jeśli jeszcze nie słuchaliście części pierwszej, możecie znaleźć ją pod numerem 29. A jeżeli planujecie ją pominąć, nie martwcie się, wprowadzę Was w temat krótkim streszczeniem. I chociaż początkowo sądziłam, że dzisiejszy odcinek będzie jednocześnie ostatnim poświęconym tej sprawie, to już teraz mogę zaprosić Was na część trzecią, która pojawi się za tydzień. Jeśli odcinek okaże się dla Was ciekawy, zachęcam do subskrypcji kanału. Dzięki temu nie przegapicie innych nocnych opowieści, które będą pojawiać się cyklicznie. A teraz posłuchajcie. Zgodnie z obietnicą rozpocznę od wprowadzenia, starając się przedstawić Wam skrótowo najważniejsze informacje na temat dzieciństwa, młodości i wczesnej dorosłości Russella Williamsa. Russell dorastał w rozbitej rodzinie. Przez wiele lat chłopca i jego młodszego brata wychowywali mama i ojczym. W domu nie brakowało pieniędzy, co sprawiło, że obaj uczyli się w prywatnej, prestiżowej szkole z internatem. Dodatkowo mogli korzystać z indywidualnych zajęć. Było to szczególnie ważne dla starszego z nich, który z zapałem uczył się gry na trąbce i fortepianie. Następnie Russell rozpoczął studia z zakresu polityki i ekonomii. Początkowo poważny, pedantyczny i niespecjalnie lubiany, dał się poznać jako żartowniś, czym ostatecznie zjednał sobie sympatię współlokatorów. W czasie studiów wszedł też w pierwszą poważną relację. Został porzucony, co na jakiś czas złamało mu serce i sprawiło, że zaczął się izolować. Ostatecznie w dojściu do siebie pomogła mu rozpoczęta kariera wojskowa i możliwość pilotowania samolotów.
Od 1991 roku spełniał się zarówno jako świeżo mianowany kapitan, jak i mąż. Jego wybranką została Mary Elizabeth Harriman. Po 2 latach misji w Dubaju w czerwcu 2006 roku wrócił do Kanady, skarżąc się na silny ból, co poskutkowało przyjmowaniem przez niego sporych ilości leku steroidowego, który miał mieć negatywny wpływ na stan psychiczny mężczyzny. W roku 2007 Russell Williams ma 44 lata i wspólnie z żoną Mary Elizabeth Harriman weekendy spędza w Ottawie, natomiast w dni robocze ze względu na obowiązki zawodowe mieszka w ich drugiej, letniej rezydencji w oddalonej o ponad 200 kilometrów wsi Tweed. Małżeństwo nie zdecydowało się na zostanie rodzicami, jednak oboje żartobliwie nazywają swoim dzieckiem czarno-białego kota, Curio, który jest ich pupilem od wielu lat. Źródła nie są zgodne co do roku, w którym małżeństwo zmuszone będzie pożegnać kilkunastoletniego w tamtym momencie Curio. Część donosi, że miało to miejsce w 2007, a inna, że w 2008 roku. Niezależnie jednak od dokładnej daty, wiadomo, że para, widząc w jak złym stanie znajduje się ich kot, postanowiła nie męczyć go podróżą do kliniki weterynaryjnej. Zamiast tego wezwano weterynarza, który zasugerował, że najbardziej humanitarnym rozwiązaniem będzie pozwolić zwierzęciu odejść. Po uśpieniu Curio, Russell nie potrafi znaleźć sobie miejsca. Wszystko zdaje się przypominać mu o tej stracie. Nawet wiele miesięcy później, gdy rozmowa z przyjaciółmi zejdzie na ten temat, nie będzie w stanie powstrzymać łez. Poczucie straty połączone z chroniczną bezsennością wywołaną przez lek, który miał mieć również wpływ na zachowanie Russella, sprawiają, że coraz trudniej mu funkcjonować. Mimo tego stara się maskować wszelkie dolegliwości, prawdopodobnie bojąc się degradacji w hierarchii zawodowej. Od 2004 roku jest bowiem podpułkownikiem. Wyjątkowo ambitny mężczyzna, mimo wysokiej rangi wojskowej, nie powiedział jeszcze w tym zakresie ostatniego słowa. Jeśli dobrze pójdzie, z czasem będzie mógł cieszyć się kolejnym awansem. Nie chce, by przełożeni pomyśleli, że nie jest na to gotów ze względu na obecne samopoczucie. Wizerunek wydaje się być dla niego czymś niezwykle istotnym. Ma również świadomość, że przyjmowany przez niego prednizon nie jest lekiem, który mogą stosować aktywni piloci, gdyż może upośledzać zdolność do prowadzenia maszyn.
Niewykluczone, że nie chce też w jakikolwiek sposób zawieść bądź obciążyć swoimi problemami żony. Ta ma już wystarczająco dużo na głowie, łącząc obowiązki domowe z odpowiedzialnym stanowiskiem zawodowym, jakim jest funkcja zastępcy dyrektora wykonawczego w organizacji pozarządowej Heart and Stroke Foundation of Canada. Jak sama nazwa wskazuje, jest to fundacja mająca na celu ograniczenie wśród Kanadyjczyków zgonów i nabytych niepełnosprawności z tytułu chorób serca i udaru mózgu. Małżeństwo od dłuższego czasu przyjaźni się z rodziną mieszkającą nieopodal ich posiadłości w Tweed. Marylis, gdy tylko ma możliwość wzięcia urlopu, towarzyszy mieszkającemu tam w tygodniu mężowi, co sprawia, że oboje nawiązują bliskie relacje z sąsiadami. Monique i Ron Murdoch to para w średnim wieku wychowująca córkę i syna. Murdochowie ufają Russellowi na tyle, że bez wahania pozwalają mu wybrać się na wycieczkę z dwójką swoich dzieci. Te traktują mężczyznę niemalże jak wujka, czując się swobodnie w jego towarzystwie. Bezdzietny Russell, mimo deklarowanej niechęci do posiadania potomstwa, zdaje się świetnie bawić w towarzystwie dzieci przyjaciół. Chętnie poznaje zasady gry karcianej, nad którą później wszyscy spędzają wiele godzin. Nastoletnia córka państwa Murdoch lubi sąsiadów do tego stopnia, że zdarza jej się nawet specjalnie dla nich coś upiec. Jej mama, Monique, ćwiczy z Russellem język francuski, którego znajomość staje się istotna w karierze Williamsa, natomiast Ron wyciąga go na wspólne łowienie ryb. Wydaje się, że żadna z par nie mogłaby wymarzyć sobie lepszych sąsiadów. Sielanka trwa aż do 9 września 2007 roku. Russell przebywa wtedy w Tweed, natomiast Marylis jest w ich drugim domu. Mężczyzna dowiaduje się też, że tego dnia nie będzie mógł liczyć na towarzystwo sąsiadów, ponieważ ci mają w planach odwiedzenie matki Monique, która bardzo podupadła na zdrowiu. I wtedy decyduje się zrobić coś, czego w przyszłości nawet on sam nie będzie w stanie wytłumaczyć. Wbrew prawu, wszelkim normom społecznym i zwyczajnej przyzwoitości, wchodzi pod nieobecność swoich przyjaciół do ich domu i kieruje się do pokoju ich 12-letniej córki. 44-latek bardzo zmienił się wizualnie przez ostatnie lata. Długie i gęste niegdyś włosy ustąpiły miejsca bardzo krótkiej fryzurze z zakolami, pomiędzy którymi oddzielona od reszty włosów znajdowała się przerzedzona kępka. Na opalonej twarzy, co całkowicie naturalne, pojawiły się też zmarszczki, szczególnie widoczne w okolicy czoła i ust. Mimo upływu czasu, podpułkownikowi dzięki codziennym ćwiczeniom udało się za to zachować wysportowaną sylwetkę z wyraźnie zaznaczonymi mięśniami w obrębie brzucha.
I gdybyście w tym momencie zastanawiali się, skąd mam wiedzę na temat wyglądu jego ciała, trzymajcie się proszę mocno. Po przekroczeniu progu pokoju zajmowanego na co dzień przez dwunastolatkę, Russell rozgląda się po pomieszczeniu. Nie brakuje w nim typowych dla dzieci w tym wieku maskotek i innych zabawek, jednak nie one stanowią przedmiot zainteresowania mężczyzny. Ten bowiem kieruje się w stronę szuflad z bielizną. Z zaciekawieniem wyciąga ich zawartość, którą następnie starannie rozkłada na posłanym łóżku. Zadowolony ze swojego dzieła, wszystko uwiecznia, korzystając w tym celu z przyniesionego ze sobą aparatu. Spędza godziny na dotykaniu bawełnianej dziewczęcej bielizny, jednak wciąż nie czuje się w pełni usatysfakcjonowany. W celu zwiększenia przyjemności wynikającej z obcowania z nieswoimi, uchodzącymi za intymne przedmiotami, decyduje się pójść o krok dalej. Rozbiera się i na nagie ciało naciąga majtki należące do dziewczynki, co również fotografuje. Następnie odkłada wszystkie przedmioty na ich wcześniejsze miejsca, po czym opuszcza dom państwa Murdaugh. Od tego momentu będzie powtarzał ten niepokojący rytuał, wracając zarówno do pokoju, w którym już był, jak i włamując się do innych domów należących do przypadkowych osób. Za każdym razem schemat postępowania jest podobny. Mężczyzna zaczyna od upewnienia się, że wszystkie zamieszkujące nieruchomość osoby znajdują się poza domem. Jeśli tak jest, wkracza do pokojów zajmowanych przez kobiety bądź nastoletnie dziewczynki, zagląda do ich szaf w poszukiwaniu bielizny, a gdy ją znajdzie, skrupulatnie fotografuje zarówno rozłożoną na płaskich powierzchniach, takich jak stół czy łóżko, jak i naciągniętą na swoje bujnie owłosione ciało. Zdarza mu się pozować w negliżu w pościeli niczego nieświadomych ofiar wtargnięcia. Jeśli są nieletnie, przytula się również do ich maskotek. Co dość przerażające, jego zachowanie można opisać określeniem apetyt rośnie w miarę jedzenia, ponieważ w pewnym momencie satysfakcjonujące wcześniej czynności przestają wystarczać. Pragnie zaznaczyć swoją obecność. Wracające do domów kobiety znajdują ślady w postaci jego materiału biologicznego bądź pozostawionych lakonicznych wiadomości, takich jak chociażby francuskie dziękuję, merci. Nie jest w stanie powstrzymać się również przed kradzieżą wybranych elementów bielizny. Wszystkie wykonane w cudzych domach fotografie zgrywa na dysk zewnętrzny. Każde ze zdjęć zostaje przez niego szczegółowo opisane i umieszczone w odpowiednim folderze. Wszystkie stanowią pewnego rodzaju sekretną kronikę, którą z oddaniem powiększa i do której uwielbia wracać.
Rok 2009 rozpoczyna się dla Russella Williamsa awansem. Już w styczniu mężczyzna zostaje mianowany pułkownikiem. Na tym się jednak nie kończy, ponieważ w lipcu obejmuje również rolę dowódcy całego skrzydła kanadyjskiej bazy sił zbrojnych. Mężczyzna dumnie pozuje w mundurze, uśmiechając się do zdjęć. Zadowoleni z takiego obrotu spraw są również jego podwładni, którzy cenią wiedzę, doświadczenie, ale też tak zwane ludzkie podejście nowego przełożonego. Ten bowiem ma wykazywać się zarówno profesjonalizmem, jak i ciepłem i empatią. 17 września 2009 roku Russell postanawia zrealizować swoją kolejną fantazję seksualną. Tym razem nie będzie ograniczał się do obcowania z przedmiotami. Po zapadnięciu zmroku zaczyna szykować się do wyjścia z zajmowanego przez siebie domu w Tweed. Wszystko ma już zaplanowane. Zabiera czarną kominiarkę, taśmę klejącą i nóż. Na zewnątrz jest przyjemnie rzeźko. O tej porze roku temperatura w godzinach nocnych w Kanadzie nieznacznie przekracza 10 stopni Celsjusza. Ze względu na późną godzinę w mijanych budynkach wygaszone są wszystkie światła. Mieszkańcy tej spokojnej wiejskiej okolicy od wielu godzin znajdują się w objęciach Morfeusza. Dźwięki, które towarzyszą wędrówce Russella, to odgłosy jego kroków oraz przyspieszony ze względu na ruch i emocje oddech. W końcu dociera do celu. 20-letnia mieszkanka Tweed budzi się w momencie, w którym ktoś zakrywa jej głowę kocem i zaczyna okładać pięściami. Zdezorientowana młoda kobieta nie ma pojęcia, co się dzieje. Okoliczności, w których się znalazła, bardzo przypominają wyjątkowo realistyczny koszmar senny, jednak nie jest w stanie się z niego wybudzić. Próbuje krzyczeć, choć wie, że to bezcelowe. Mieszka sama, dlatego nikt nie przyjdzie jej z pomocą. Gdy tylko udaje jej się wyswobodzić z ciasno przylegającej, utrudniającej oddychanie tkaniny, staje oko w oko z napastnikiem. I to określenie jest tutaj użyte celowo. Jedynym widocznym elementem jego zakrytej kominiarką twarzy są właśnie oczy o stalowo-błękitnych tęczówkach i zimnym spojrzeniu. Agresor chwyta przygotowaną wcześniej taśmę i owija ją wokół głowy kobiety, upewniając się, że ta nie będzie mogła dłużej mu się przyglądać. Następnie, grożąc rozdygotanej dwudziestolatce nożem, zmusza ją do pozbycia się ubrań i przybierania wyzywających, kojarzących się z materiałami pornograficznymi pozycji. Zaszczuta i zapłakana stara się sprostać wymaganiom oprawcy, co jest szczególnie trudne, biorąc pod uwagę jej dygoczące z przerażenia i zimne ciało. Mężczyzna pozwala sobie również na natrętny, niechciany dotyk.
Ostatecznie zadowolony z jej podporządkowania, stwierdza, że ma już wszystko, czego potrzebował. Chowa aparat fotograficzny, po czym łapczywie sięga po leżącą nieopodal bieliznę, którą postanawia uczynić swoim trofeum. Przed wyjściem instruuje jeszcze kobietę na temat tego, jak powinna postąpić. Mówi, by odczekała kilka minut przed wykonaniem telefonu na policję bądź poproszeniem kogokolwiek o pomoc. W pomieszczeniu zapada cisza. Trudno powiedzieć, czy napastnik faktycznie opuścił mieszkanie, a próba zerwania przyklejonej na wysokości oczu taśmy wydaje się być ryzykownym posunięciem. Co jeśli to tylko rodzaj testu? Jeśli on nadal tu jest i sprawdza, czy wykona jego polecenie? I rzeczywiście, zgodnie z życzeniem Williamsa, napadnięta przez niego kobieta potrzebuje kilku minut, by zebrać się na odwagę, odsłonić oczy, założyć na siebie ubrania i w końcu zadzwonić pod numer alarmowy. Jej dane personalne nigdy nie zostaną podane do publicznej wiadomości, a we wszelkich materiałach na temat tej sprawy będzie figurować po prostu jako Jane Doe. To określenie jest odpowiednikiem polskiego skrótu NN, oznaczającego osobę o nieustalonej tożsamości. Russell Williams po odczekaniu około 2 tygodni atakuje ponownie. Tym razem za cel obiera sypialnię mieszkającej nieopodal Lori Massicot. Zakrada się do niej nocą, obezwładnia, po czym ostrzem przyniesionego ze sobą noża sunie po tkaninie piżamy, którą ma na sobie jego ofiara. W końcu materiał ześlizguje się na materac, odsłaniając ciało przerażonej matki trójki dzieci. By ta stała się w pełni bezbronna, Williams związuje ją, po czym zmusza do uległości. 46-latka jest napastowana seksualnie. Bojąc się sprzeciwić, przybiera obsceniczne pozy, które Russell skrzętnie dokumentuje. Jej bielizna również zostaje skradziona. I chociaż wydawać by się mogło, że największy koszmar skończy się w momencie, w którym włamywacz opuści jej dom, okazuje się, że w tym przypadku zawodzi również policja. Wybierając numer alarmowy, kobieta dowiaduje się, że ma nie wyswobadzać się samodzielnie z więzów i czekać na funkcjonariuszy w łóżku. Przybyli na miejsce policjanci początkowo nie pozwalają jej z niego wstać ani się ubrać, argumentując te absurdalne żądania koniecznością wykonania przez techników zdjęć z miejsca zdarzenia. Dodatkowo przedstawiana przez Lori wersja wydarzeń spotyka się z ich sporym sceptycyzmem. Twierdzą, że ten przypadek za bardzo przypomina sprawę sprzed kilkunastu dni, sugerując tym samym, że kobieta prawdopodobnie postanowiła odegrać rolę ofiary, zainspirowana niedawnymi wydarzeniami.
I chociaż to założenie samo w sobie jest wystarczająco absurdalne, pani Messico właśnie w ten sposób dowiaduje się o napaści, do której doszło w jej okolicy. Rozgoryczona postanowi zaskarżyć działania służb mundurowych, argumentując roszczenia tym, że gdyby mieszkańcy zostali poinformowani o ataku z 17 września, mieliby szansę zareagować, zwiększając swoją czujność i lepiej zabezpieczając domostwa. Marie-France Comeau, podobnie jak Russell Williams, od lat jest związana z służbą wojskową. 37-letnia pani kapral pełni rolę stewardesy na pokładach samolotów, którymi transportowani są m.in. członkowie rodzin królewskich i czołowi politycy. Jasnooka, brązowowłosa kobieta przypisana do jednostki w Trenton zwraca uwagę starszego od niej pułkownika. Ten, dowiadując się, że Marie-France mieszka sama, postanawia zakraść się do jej domu. Adres zdobywa, wykorzystując do tego swoje wysokie stanowisko wiążące się z dostępem do bazy danych. Brighton, Ontario. Zapisuje, snując plany dotyczące swojej niezapowiedzianej wizyty. Tym razem ze względu na odległość musi wybrać się tam samochodem. Ponownie postanawia działać pod osłoną nocy. Nie chcąc, by ktoś z mieszkańców zwrócił uwagę na obcy pojazd, postanawia zaparkować około 700 metrów od domu Comeau na zdecydowanie nieprzeznaczonym do tego zalesionym terenie. Upewniając się, że zgodnie z uzyskanymi wcześniej informacjami Marie-France nie ma w środku, obchodzi budynek w poszukiwaniu najsłabszego punktu. Tym okazuje się być niewielkie okno w piwnicy, przez które udaje mu się wślizgnąć do środka. Z pewnością nie zaskoczę Was mówiąc, że Russell kieruje się wprost do sypialni. Przez ponad godzinę z lubością segreguje znalezioną bieliznę, przymierza ją i masturbuje się wciąż mając ją na sobie, wykorzystując do tego celu zabawkę erotyczną. Marie-France po powrocie do domu dostrzega, że ktoś przeglądał jej rzeczy. Uznaje, że nieproszonym gościem musiał być nie kto inny jak jej były partner. To podejrzenie sprawia, że nie decyduje się zaangażować w sprawę policji. Możliwe, że po prostu dochodzi do wniosku, że przyszedł zabrać jakieś pozostawione u niej rzeczy. Niewykluczone też, że niespecjalnie się tym przejmuje, ponieważ jej myśli zaprząta już ktoś inny. Od jakiegoś czasu spotyka się z poznanym w trakcie służby żołnierzem. I nie, nie jest nim Russell Williams.
Williams chodzi do pracy, udziela się charytatywnie, sprawia wrażenie świetnego przełożonego i wręcz perfekcyjnego męża. Mary Liz może czuć się tak, jakby wygrała los na loterii. Mimo oddzielnie spędzanych dni roboczych i stresującej, choć niezwykle ważnej pracy, weekendy odpoczywa w towarzystwie mądrego, troskliwego i wpatrzonego w nią męża. Para decyduje się również na adopcję nowego pupila, kotki, której nadają wdzięczne imię Rosebud, oznaczające pączek róży. Jest koniec listopada 2009 roku. Marie France pomału szykuje się do snu. Tym razem noc spędzi we własnym łóżku. Nigdzie się nie wybiera, nie przydzielono jej także nocnych lotów. Zadowolona kobieta rozmawia chwilę przez telefon. Po pożegnaniu się z rozmówcą zauważa nieobecność jednego ze swoich kotów. Ponieważ zwierzę zazwyczaj przebywa w obrębie jej wzroku, postanawia przejść się po wszystkich pomieszczeniach, by go poszukać. Niestety z marnym skutkiem. To sprawia, że decyduje się zajrzeć do piwnicy. Kobieta, podobnie jak Russell Williams, uwielbia koty. Traktuje je jak członków rodziny i nie wyobraża sobie pójścia spać bez upewnienia się, że wszystkie są bezpieczne. Schodząc po schodach wciąż nawołuje zaginionego futrzaka. W końcu może odetchnąć z ulgą. Widzi, że ten siedzi na betonowej posadzce, wpatrując się intensywnie w jeden punkt. Zaciekawiona zerka w to samo miejsce i zamiera. Jej wzrok pada bowiem na zamaskowanego mężczyznę. Russell Williams czuje się jak w pułapce. Nie sądził, że zostanie przyłapany. Teraz jednak nie ma już wyboru. Boi się, że mimo naciągniętej na głowę kominiarki mógł zostać zidentyfikowany, dlatego rzuca się na kobietę, chcąc ją obezwładnić. Jest zdecydowanie trudniej niż przypuszczał. Wyszkolenie wojskowe sprawia, że ofiara ani myśli poddać się bez walki. Ostatecznie przewagę zapewnia mu latarka, którą bez opamiętania uderza Marie France. Ta w końcu upada na plecy. Williams wykorzystuje ten moment, przygniatając 37-latkę do podłoża i zrywając z niej ubrania. Przy ich pomocy krępuje jej ręce i nogi. Gdy ta traci przytomność, zostaje przywiązana do znajdującego się nieopodal podtrzymającego strop słupa. Pozbawiona ubrań i świadomości, staje się obiektem serii fotografii. Po ukończeniu makabrycznej sesji zdjęciowej przenosi Marie France do jej sypialni. Kobieta w pełni już przytomna nadal ma związane ręce, co sprawia, że nie jest w stanie się bronić. Przez kolejne 2 godziny jest bita i gwałcona, co fotografuje i nagrywa sam sprawca.
Na jednym z nagrań słychać Marie France starającą się przekonać napastnika, by nie pozbawiał jej życia. Nie chcę umierać, nie chcę umierać, nie zasługuję na śmierć. Głuchy na te błagania Williams odcina jej dopływ tlenu poprzez szczelne zaklejenie taśmą klejącą nosa i ust. Dodatkowo ma przytrzymywać przy twarzy konającej kobiety poduszkę. Gdy ta jest już martwa, Williams sprząta miejsce zbrodni, pamiętając m.in. o wypraniu pościeli i użyciu wybielacza. Zabiera ze sobą kilka sztuk jej bielizny i jak gdyby nic się nie stało, opuszcza dom. Przez cały dzień zachowuje się w sposób niebudzący niczyich podejrzeń, aktywnie uczestnicząc w spotkaniach służbowych. 25 listopada, gdy Marie France nie zjawia się na terenie bazy, inny żołnierz będący zarówno jej współpracownikiem, jak i dobrym kolegą, a od niedawna również nowym chłopakiem, postanawia sprawdzić, z czego wynika ta zaskakująca nieobecność. Wjeżdżając do Brighton i parkując przy 252 Raglan Street, zupełnie nie spodziewa się, co zastanie w środku. Z zewnątrz wszystko wygląda tak jak zawsze. Podchodzi bliżej parterowego, zadbanego domu jednorodzinnego o kremowej elewacji i elementach z cegły. Nikt nie reaguje na jego dzwonienie do drzwi, więc ostatecznie postanawia obejść budynek. Po dotarciu do kolejnych, tym razem bocznych drzwi, ciągnie za klamkę, a te ku jego zdumieniu ustępują. Wyraźnie już zaniepokojony wchodzi do środka, nawołując ukochaną. W sypialni zwraca uwagę na przesłaniający okno koc. Zrywa go, wpuszczając do pomieszczenia więcej światła. Wtedy jego wzrok pada na dziwne wybrzuszenie na łóżku. Rozciągnięta na nim pościel wygląda tak, jakby ktoś w niej spał. Unosząc kołdrę, jeszcze nie wie, że ten widok będzie prześladować go przez lata. Znajduje zimne, nieruchome ciało Marie France, które wyraźnie nosi ślady przemocy fizycznej. Będący wciąż w szoku mężczyzna dzwoni pod numer alarmowy. Wezwani funkcjonariusze wyprowadzają płaczącego żołnierza z budynku. Koroner po obejrzeniu ciała nie ma wątpliwości, w zgon Marie France zaangażowane były osoby trzecie. Gdy informacja na temat śmierci pani Kapral zostaje podana do publicznej wiadomości, policja stara się uspokoić mieszkańców, zapewniając, że to odosobniony incydent. Russell Williams natomiast udaje poruszonego i jako przełożony tragicznie zmarłej kobiety wysyła do jej rodziny własnoręcznie podpisany list z kondolencjami.
Dziękuję Wam za wspólną noc. Mam nadzieję, że odcinek był dla Was interesujący. Zapraszam też na ostatnią część, która pojawi się za tydzień. I mimo że sporo zostało już opowiedziane, zapewniam Was, że wiele jeszcze przed nami. Jak zawsze zachęcam też do zostawiania łapek w górę i dzielenia się przemyśleniami w komentarzach. Jeśli uznasz, że realizacja tego materiału na to zasługuje, pomóż mi nie zasnąć, stawiając wirtualną kawę na buycoffee.to. Link zostawiam w opisie. Dobranoc, do usłyszenia.